Okej, witajcie z powrotem na kolejnym odcinku z Spróbuj przeżyć w Ikei Challenge. Ja już w zeszłym odcinku oblałem ten challenge, ponieważ jestem debilem.
Tak.
To w tamtą stronę muszę iść.
Ja też oblałem się.
I znowu jestem przy B5, o Boże, o burwa. Nie!
Dobra, ja idę na skos, może się uda.
Wiesz co, na którym jesteś słupku?
Wiesz, muszę znaleźć.
Zaraz się zrobi noc i będzie po ptokach, kurde.
Okej, jestem na naszym, jestem na naszym.
Spoko, to ty buduj już schody, ja tam za 5 minut pewnie dojdę.
Schody już są, chillera, bo to się nie niszczy. Jakby dalej mamy te schody, nie? One dalej tutaj są.
Ja jestem dopiero na C4.
Dobra, ja podniosłem z 10 medkitów po drodze, więc mamy czym się leczyć. What in the actual fuck is this?
Okej, lezę tam do ciebie z lampą, gdyby mnie noc nawiedziła.
Okej, dobra, mamy bardzo niewiele.
Kurde, ale emocje powiem wam, ale emocje.
Można się wyleczyć w jakikolwiek sposób. Nie, nie można wyleczyć chyba. Nie, nie można.
Jestem na D3.
Jesteś na D3.
Czyli mi zostało jeszcze E2 i F1 dopiero. Czemu my wybraliśmy tak daleki filar, kurde.
<laughs> Bo uciekaliśmy.
Wiem. Ty, tu są jakieś łóżka.
Okej, dobra. Ło, odkryłem technologię, jak obniżać i podwyższać.
Co to jest? D2! Na D2 też są takie łóżka, powiem ci.
Mówisz? Takie jak u nas.
Czyli tam będzie E2, tam będzie E1, czyli w tamtą stronę bardziej.
Okej, dobra i teraz... Pod scrollem się, kurde, obniża i podwyższa.
Okej, jestem na E1. Ty tam już buduj schody, ja zaraz tam dojdę.
Schody już są zbudowane, chillera. Się nie zresetowało jakby.
W sensie nie, bo chodzi o to, że ty zniszczyłeś te schody, jak wchodziliśmy, no nie?
Zniszczyłem, ale tylko jeden schód zniszczyłem tylko, ten finalny.
Okej, jestem na F1.
No i klasa.
Zbagowałem się w lampie, super.
<laughs> To dobry początek.
Czy zresetowały się? Nie, nie zresetowały się żarcia.
Ja mam medkity wszystkie. Dużo mam medkitów bardzo.
Okej. Muszę se zbindować, żeby to E nie było E.
Co nie? <laughs> To E odsunąć.
Bo ja sobie jestem, wiesz, przyzwyczajony, że E mam o fuck. Zabieramy to łóżko.
Dobra, postawię gdzieś tutaj. I nie klikaj E!
No bo ja mam, wiesz, jestem przyzwyczajony, że mam E ekwipunek, no nie?
No tak. Pod G masz <laughs> powoli. Okej, ja mam 5 medkitów, więc mamy czym się leczyć. I na dole jest
Okej, to wezmę, zbinduję tak. Poczekaj, to jest controls, mod delete, crouch, extra interact. Na interacta damy, kurde, plusa numerycznego.
<laughs> plusa numerycznego.
A quick inventory na E. I teraz powinno być dobrze, bo teraz mam inventor pod E, bo ja jestem z Minecrafta przyzwyczajony.
No tak, bo ty jesteś bardzo minecraftowy. Co?
Poczekaj, nie zapisały mi się?
Nie wiem, na pewno nie testuj, Janek, <laughs> nie testuj.
Quick inventory E, ale mam, żeby podnieść to E. Kurde.
Dobra, zostaw to, spokojnie.
Tym razem nic nie robimy. <laughs>
Tak, nie dotykaj klawiszy, w sensie odsuń rękę od klawiatury, tylko C naciśnij, żeby kucnąć, tylko uważaj, żeby to E przez przypadek nie było i dobra. <laughs> I zostajemy.
Tak.
To jest bardzo fajne, bo z czasem jak już będziemy na tyle potężni, że będziemy mieli kurde tutaj własne imperium, to będziemy mogli sobie jakiegoś bekę tutaj cisnąć.
No, będzie se beka, kurde. Zrobimy se ten, weźmiemy i przyprowadzimy jak najwięcej jedzenia i będzie super.
Tak, zrobimy tutaj taką potężną bazę. Będzie tutaj. Nie, nie musimy.
Dzisiaj mamy na to cały dzień.
No nie, bo nie ma lekcji dzisiaj.
Ale my
Jak tam?
Mi pisze E pick up, ale nie jak klikam E, to nic się nie dzieje. Super, naprawiłem to.
no to jak to
A jak wezmę se numerycznego plusa, działa. Okej, ja mam to dosyć blisko myszki, więc będę musiał się nauczyć.
Numeryczny plus jest... Tak, to... <laughs> Teraz, nie wiem, może wstaw se... A nie wiem, odmontuj sobie klawisz od klawiatury, przyczep go gdzieś na ścianę, żeby nie wyglądał.
Nie o to chodzi, w sensie, nie, ja to rzadko klikam i jeżeli bym chciał, wiesz, na przykład zabrać sobie, wiesz, jedzonko, to bym musiał plusa klikać, no nie? A to mam dosyć blisko myszki, więc w sumie spoko.
Ło, co się wydarzyło?
Okej. Przeżyliśmy drugą noc, chociaż tutaj pisze night 45, więc wiecie. To jest, znaczy pierwszą noc nie przeżyłem, okej.
Tak, bo to się dzieje, bo to od startu serwera się <laughs> Od startu serwera się liczą noce. A serwer, to ja nie pamiętam, ten się zaczyna akurat całkiem niedawno.
No ogólnie to jest dość fajna gierka pod tym względem, chociaż w nocy potrafi być nudna, ale czasem potrafi być za dużo emocji.
Muszę jeszcze sobie G z ten.
Jakby co, to ja ze dwu, ty sobie ogarnij.
Inwentory dam sobie E, kurde.
Nie zepsuj niczego.
A Quick Inventor może być F. Jest zbindowane wszystko, picobello, nic nie będzie źle zepsute, kurde. A pewnie ten typo, bo to jest coś takiego, że to jest sztuczna inteligencja i pewnie on, ten typo siedzi tym teraz też pod nami, bo nie może tu wejść i tak jak mnie ostatnio on zabił, to teraz pewnie gdybym spadł, to też by mnie zabił. Bo to nie jest taka wysokość, że mnie od razu zabije, no nie? Ta sama wysokość. Ale jest echo.
Dobra, wróciłem.
Ok.
Musiałem odnieść 4 kubki do mojego pokoju.
A spoko. Ja teraz będę miał chyba zazwyczaj jeden kubek. Albo jeszcze na witamina C. Kwas askorbinowy.
Ja za każdym razem noszę po parę. Wiesz, w pokoju musi być zapas kubków zaliczony. Oh, okej. Jak tam ze strażnikami chillują se?
Prawdopodobnie są pod nami, bo to jest sztuczna inteligencja. I ostatnio, wiesz, sama wysokość mnie nie zabiła, tylko zabił mnie ten strażnik chyba.
No to mnie zabija wysokość, bo miałem 19 HP.
A no to wiadomo czemu.
Spadek stąd zabiera 25. Z tego punktu, w którym my jesteśmy. Nie wiem, jak to działa dokładnie, ale
O jest, weź tutaj napraw tą.
buduję. Tylko czekaj, bo to jest skomplikowany proces budowniczy. Okej, dobra. Teraz możemy pięknie zobaczyć, jak oni wychodzą spod nas.
Tak.
Nie, okazuje się, że żadnego tu nie było.
Nie było?
Ale
Ale zrespiły się jedzonka od nowa.
tak, to możesz je podnieść. Ja będę nosił medkity. I ewentualnie... Nie no, medkity będę nosił. Ja pójdę po leczenia. Nie, jeszcze łóżka wezmę.
Żeby zbudować.
Na razie one są tak...
Kurde, czemu mi shift teraz nie działa?
Nie wiem, ale zapasy na razie są tak średnio potrzebne. Na razie...
Znaczy ja na wiesz, będziemy cały czas, kurde. Weź mi tutaj ten, jak jest shift? Run, lewy shift, no to czemu mi nie działa?
To ci się klawisz zaciął. Okej, ja mam tak średnio z energią, dosłownie średnio, bo 50 mam.
Ja mam 53.
Dobra, takie rzeczy, urozmaicenia, takie jak wanna czy stoły przyniesiemy do naszej bazy później. Obecnie to mamy
Inventory full, to ja idę wziąć. Ty tam buduj ten, musimy stworzyć schowek.
Obecnie mamy bazę, w której kompletnie każdy chciałby mieszkać.
No, wezmę wannę, w wannie będziemy mieli magazyn.
Dobra.
Tylko nie wiem, czemu ja shifta nie mogę używać.
Nie wiem, no ja olewam to.
Okej.
Dobra. Ja proponuję, żeby nasza baza była 4 na 4.
Znaczy, może my większą zrobimy, jak największy zamek, no nie?
No tak, wiem, że zrobimy jak największy, ale wiesz co, to zacznijmy od czegoś takiego 4 na 4.
A, muszę... Weź idź stąd, idź.
Dobra, tutaj są... Okej.
Idź stąd!
Już!
Bo ja tu chciałem wannę postawić, ale mi...
Raz, dwa, trzy i raz, dwa, trzy, cztery.
Poczekaj, o. Widzisz, tutaj będzie nasz magazyn.
Dobra. Okej, czyli mogę tutaj odstawić moje X-y.
Tak.
A czekaj, to drop stack. Dobra. Teraz, żebyś tego nie podniósł przez przypadek.
Okej, zobacz, ile tego mamy.
Nie widzę, bo poszedłem po rzeczy.
O, fuck.
Ty możesz chodzić po zapasy, wiesz? Apteczki są w takich jakby, nie wiem, w takich pół...
Ja muszę energię sobie odnowić.
No właśnie ja też to tam sodę weź się z dołu, co tam leży na podłodze po twojej śmierci. Tam se skocz po nią na szybko i...
Soda, 25 energii, interact i... Interact. Okej.
Okej, dobra. I potrzebuję jeszcze dwóch łóżek.
Ja idę tutaj po zapasy.
Tak, możesz lecieć. Bo ja będę zaraz potrzebował też energii trochę. W sensie jedna soda starczy, albo dwie max. Także chillera. Chodzi, to jest oczywiście długoplanowa gierka, nie? My tutaj będziemy budowali ogromną, gigantyczną bazę.
No.
Okej, ja rozumiem, że mam wziąć łóżka.
Tak, weź, nie, jedno wiesz,
Tylko jedno.
tylko jedno mi jest potrzebne jeszcze, żeby dopełnić dzieła zniszczenia.
Teraz muszę... Kurde, czemu mi shift nie działa? A, prawy shift.
Kurde. Zaraz to spróbuję zbindować jeszcze.
Okej, to na razie dochodzimy do końca drugiego odcinka. Spokojnie będą następne.
Chillera.
Więc co?
O fuck, to mój telefon wydał taki dźwięk?
Chyba tak. To cześć.